Witam serdecznie, Krzysztof Gasparski, 31 maja, ostatni dzień miesiąca, kolejny wtorek zresztą. I bardzo szybko, bo dużo jest do powiedzenia. Czereśnia, przede wszystkim nasionnica trześniówka. Wiemy wszyscy, że kwitnienie akacji zbiega się niejako z lotem muchówki. Inni wiążą to oczywiście z dojrzewaniem wczesnych odmian, tej majówki tak zwanej. Faktem jest, zaczęła się łapać, co Państwu obrazuje. Pamiętajcie Państwo, że nie wszystko, co na czerwone tablice, na żółte tablice lepowe się łapie, to oczywiście jest nasionnicą trześniówką. No ale myślę, że ta strzałka, którą tam Państwo na jednym ze slajdów możecie, ze zdjęć możecie zobaczyć, to pokazuje. Także nasionica się odławia, zaczynamy pryskać. Mamy przy okazji mszycę, czyli coś uniwersalnego i na mszycę, i na nasionicę by się przydało. Piorun ma nową rejestrację, piorun 200 SL, nie mylić z tym piorunem, który w internecie można znaleźć jako glifosat. Także żeby się Państwu nie pomyliło. Braki magnezu widzę ciągle na czereśniach. Warto zastosować coś magnezowego. Mikroamin MG z linii ProHorti jest coś, co bardzo fajnie się na ten moment może sprawować i na pewno się sprawuje. Nie zapominajmy o wapnie. Wzrost owoców dokarmiajmy wapniem, czyli taka rotacja raz ProHorti Mikroamin MG, następnym razem celujecie Państwo z wapniem. Ładny liść, zdrowy liść, jak powinien liść wyglądać też na zdjęciu możecie Państwo zobaczyć. Jak ładnego liścia macie, od razu pompujcie owoce wapniem. Nie zapominajmy także o nawozach algowych stymulujących. Dosyć spory opad widzę w wielu, wielu gatunkach drzew i krzewów owocowych. Jeżeli chodzi o wiśnie, wiśnia praktycznie bliźniacza sytuacja, też szkodnik nasionica trześniówka nam zagraża, trochę najczęściej później ze względu na kolor owoców, ale też miejmy to na uwadze. Braki magnezu powszechnie spotykane, no i rak bakteryjny. I tutaj zachęcam do tego, żeby stosować tą naszą ProHorti mrówkę, która w jakiś sposób nas wesprze w ochronie przeciwko temu patogenowi. Gorzka zgnilizna i drobna plamistość liści drzew pestkowych. W tej chwili kaptany są zarejestrowane. Raptan nasz sprzedajemy z proacidem, czyli z tym zakwaszaczem, który przedłuża nam Żywotność kaptanu w beczce, czyli w opryskiwaczu, a przy takiej zdradliwej pogodzie jak w tej chwili, przy przekrotnych opadach, kiedy musimy nieraz zjechać z tego pola i przeczekać burzę, to ta żywotność kaptanu na pewno nam się tutaj przyda. Stąd raptan z produktem ProAcid razem wzięte. Jeżeli chodzi o śliwę, nie ma na co czekać. Pryskamy na owocówkę śliwkóweczkę, bardzo duża presja ze strony szkodnika, ale też spotykamy troszeczkę mszycy, więc znowu coś uniwersalnego typu ten wspomniany przeze mnie choćby piorun, albo jeżeli ktoś dopatrzy się objawów szpeciela generalnie pordzewiacza śliwowego, to zachęcam do tego, żeby zastosować mieszaninę taką, którą ja lubię, Calypso z Envidorem. Calypso oczywiście z Envidorem. Duży opad jest śliw, troszeczkę za późno, żeby może agresywnie już działać, ale wspierać możemy to ciągle nawozami algowymi, czyli tam Santaura czy Super 50 i myślę, że przy śliwie to jest wystarczające. Grusza tak samo lecą zawiązki. Tutaj uczulałem na początku wegetacji, że nie podobają mi się podstawy pąków. No i zaczęły się upały. Wydaje mi się, że zrzucają grusze, podobnie jak i śliwy, więcej niż zrzucać powinny, ale moim zdaniem ma to związek także nie tylko z tym naturalnym zrzucaniem, ale z tym uszkodzeniem zawiązków, które były obserwowane już w pierwszych moich komunikatach. Zasilamy także magnezem grusza. Tutaj przypomnę jeszcze, że jeżeli chodzi o miodówkę gruszową, także wysokie dawki siarczanów magnezu są takim wrogiem miodówki, czyli tam ją troszeczkę podsuszamy w ten sposób. Grusza doskonale reaguje na duże dawki magnezu, nie ma tam wielkich problemów, nawet z ordzawieniem, a ordzawiona konferencja wcale nie jest niczym złym. Natomiast jeżeli chodzi o raki bakteryjne, które też na gruszy obserwuję, no, profos dodawany jako fosforyn potasu do zabiegów pomaga nam w tym. No i ewentualnie, jeżeli mówimy o nawożeniu wapniowym, chociaż grusza i nawożenie wapniowe nie jest aż tak bardzo, bym powiedział, mocno powiązane. Ten profos jako fosforyn wydaje mi się, że tutaj jest rozsądniejszy. Kolejną uprawą porzeczka, no i tu mówiłem do tej pory, przeziernik się nie łapie, przeziernik się nie łapie. Łapie się, łapie, pułapki są jak najbardziej właściwe, nic się tam z feromonem nie stało. Gęsto się zaczęło robić w pułapkach. Widać także mszyce, widać także Inne szkodniki, zwójkę, choćby porzeczkóweczkę, coś uniwersalnego na pewno byłoby tu dobrego. Czyli dajmy na to Envidor z Kalipsem, czyli mamy także zrobioną wtedy porządek z przędziorkami i jeszcze z ewentualnie wielkopąkowcem, jeżeli tam któryś jeszcze spaceruje. Możemy to oczywiście bardziej ekologicznie zastąpić. Produkt Siltac 0,2%, jeżeli chodzi o stężenie, czyli 2 litry na 1000. Pryskamy do całkowitego dobrego pokrycia krzewu, a ile Państwu wyjdzie litrów na hektar, no to oczywiście zależy od wielkości plantacji. Malina, bardzo dynamiczny wzrost, przynajmniej tych zdrowych plantacji. Ci, co mają wirusa, to najczęściej mają plantacje sporo niższe od tych zdrowych. No ale zachęcam tutaj do zakładania przede wszystkim plantacji ze zdrowego materiału. Łatwo już pewnie Państwo rozróżniacie, gdzie to zagrożenie jest większe, gdzie mniejsze. Szukamy także zmiennika lucernowca, bo on nas nieraz oszukuje. Także na zdrowych plantacjach wydaje nam się później, że to jest wina wirusa krzaczastej karłowatości, a on nam często takie same objawy robi. Najczęściej te krzewy jednak są wtedy dużo, dużo wyższe. Zamieranie pędów malin w takim dużym łanie, ogromne zagrożenie. Pilnujemy, jest tych produktów dużo, jest za to Switch, Signum, Rovral z tych powiedzmy tańszych tiuramów, bo tych tiuramów troszeczkę mamy, ale z tych tańszych rozwiązań to tiuramy są najbardziej chyba miłe, przynajmniej w tym okresie, kiedy jeszcze owoców nie mamy. Kwieciak. No i kwieciaka widać powiedzmy bardziej po objawach żerowania niż po tym, że tam sobie spaceruje po liściach. Dziury w liściach dosyć charakterystyczne i zwracajmy na niego uwagę. I rdza przy okazji w gęszczu, ale rdzę przy okazji powiedzmy szarej pleśni, zamierania pędów wywołanych szarą pleśnią możemy zwalczyć tym samym produktem, choćby strobiluryną Zato na przykład 0,2 na hektar. Truskawka, kolejna uprawa. Gonię, gonię, bo minuty lecą, a Państwu się nudzi, każdy czeka na swoją uprawę, więc na pewno szukamy kwieciaka. Kwieciaka jest na truskawkach dosyć sporo. Miałem kilka ładnych okazów z mocnymi uszkodzeniami. Nie zapominajmy, że wygryzy w liściach niekoniecznie muszą być wywołane kwieciakiem. Różne inne chrząszcze także tam potrafią gościć, choćby opuchlaki. Szara pleśń, nie zapominajmy, że szarą pleśnią walczymy w czasie kwitnienia najbardziej. To, co później mamy na owocach, to często jest zaniedbaniem z okresu naszej ochrony w czasie kwitnienia. Pilnujmy, pilnujmy. Mamy tutaj już owocowanie w truskawkach, więc sięgamy po te lepsze rozwiązania. Teldor, Switch, Signum, Luna Sensation jeszcze ewentualnie stymulacja. Warto ciągle stymulować truskawkę. Truskawka potrafi naprawdę się, że tak powiem, wydoić i zwiększyć te plony, czyli tutaj mamy do czynienia choćby z improverem, naszym stymulatorem, ale także te wszystkie algowe na czas kwitnienia, czyli Super 50, Santaura, w całkiem niedużych dawkach, bo to jest praktycznie litr, a dużo potrafi pomóc. Ale jeżeli mówimy z kolei o stymulacji, nie zapominamy o nawożeniu. Nawożenie to przede wszystkim wapń, czyli budujemy jędrność tego owocu. Prohorti, mrówka, nieocenione nasze rozwiązanie. Ci, którzy mają początek dopiero albo późniejsze odmiany, to bym powiedział, że Kalfos, czyli mamy połączenie nawożenia wapniowego z nawożeniem fosforowym w jednym zabiegu i wtedy fosfor odpowiada nam za podziały komórkowe, żeby te owoce były większe, a ten wapń za to, żeby ta truskawka była jędrniejsza. No i szukamy zmienników, podobnie jak w malinach, bo też deformację owoców bardzo ładnie można spotkać. Została nam co? Jabłoń. Nie wiem, czy ja o gruszy mówiłem, czy przegapiłem. Gdzieś mówiłem, ale chyba nie do końca. Zróbmy tą jabłoń. Jabłoń, grady na pewno, brzydkie grady dokuczają w całej okolicy, nie tylko sandomierskiej, ale także w innych rejonach. Widać także bardzo dużo szkodników, pryszczarek, są owocówki i zwójki, coraz mocniejszy dołączyła w tej chwili zwójka siatkóweczka w swoich lotach, mszyce powszechne we wszędzie, więc coś uniwersalnego, czyli na mszyce i powiedzmy pryszczarka może być coś z grubej linii, początek czerwca, na pewno dobry czas na zastosowanie produktu Movento. Natomiast jeżeli mówimy o mszycach i owocówkach, zwójkach, w normalnych rozwiązaniach, to powiedzmy te wszystkie kalipso, mospilany, pioruny. Natomiast jeżeli mówimy o czymś precyzyjniejszym, żeby mieć naprawdę spokój ze zwójkami, owocówkami, to Runner, Coragen, Stewart zdecydowanie dedykowanymi bardziej rozwiązaniami są. Choroby, mączniak. Pamiętajmy, zostawiliśmy sobie preparaty układowe na, można powiedzieć, koniec, kiedy jest ciepło. Parch i mączniak za jednym zamachem może być robione. Przypomnę, co drugi zabieg na mączniaka, czyli jak raz stosujemy coś na parcha, tylko i wyłącznie innym razem sięgamy po coś, co ma zastosowanie także na Na mączniaka, jeżeli były ostatnio strobiluryny, czyli tam powiedzmy zatodiskus, to w tej chwili sięgamy po sam preparat na parcha, ewentualnie drobną plamistość, czyli któryś z zawierających mankozeb, albo raptan, jeżeli tylko i wyłącznie rozważamy parcha, a następnym razem sięgamy po preparaty układowe. Preparaty układowe także nam ratują skórę po uszkodzeniach takich gradobicie, wtedy połączenie układowego produktu typu Skor Argus z produktem typu Kaptan dobrze nam te rany zabezpiecza. Regalis, ostatni moment na zastosowanie regalisu, później nie będzie na to czasu. Mam doniesienia z terenu, kilka osób sprawdzało już kwasowość przed i po dodaniu regalisu. No i wychodzi na to, że produkt tego zakwaszacza na ten moment nie zawiera wystarczająco dużo. Zakwaszamy dodatkowo produkt albo jakimś proacidem, albo kwaskiem cytrynowym, albo czymkolwiek, żeby to pH jednak obniżyć, żeby podnieść skuteczność działania. Ostatnie momenty także na przerzedzanie zawiązków. Bardzo dużo dzisiaj do powiedzenia. No co mamy? No albo mamy metamitron, czyli powiedzmy coś, co znaliśmy do tej pory z substancji herbicydu. Tu jest choćby Bravis i mamy Globaryl, który podnosi nam dodatkowo jakość owocu. I to jest całkiem ciekawe rozwiązanie z uwagi na to, że ten owoc nam grubnie, czyli w kalibrownicy będzie zdecydowanie lepiej. No, Globaryl ma to do siebie, że za dużo nie zrzuca, więc dla tych, którzy potrzebujecie robić korektę, jest doskonałym rozwiązaniem. Dla tych, którym zrzuciło do tej pory mało albo nie robiliście przerzedzania, no musicie zadbać o to, żeby te dawki były większe. Zalecana jest litr, 1,5 litra. Golden Gala zrzucają gorzej. Tutaj musimy zdecydowanie ostrzej wskoczyć z Globarylem, jeżeli chcemy ten produkt zastosować. I przy Goldenie Gali warto dać pomonitu tą 50 przysłowiową na zabieg. Kwaśna woda oczywiście, duża ilość wody, wysokie, ciepłe temperatury, wilgotne przez kilka dni. To są warunki do tego, żeby produkt dobrze zadziałał. Jak nawet nie zrzuci, to poprawi parametry na grubość owoców. I bioprzerzedzacz były, to było połączenie globarylu z pomanitem. Tutaj, żeby otrzymać tego litr bioprzerzezacza, trzeba było nam pół litra pomonitu i 200 ml, pół litra globarylu, pół litra globarylu i 200 pomonitu. Wtedy to 0,7 dawało odpowiednik całego litra bioprzerzedzacza. W butelce się to źle miesza, kłaczy się tam to troszkę, natomiast w opryskiwaczu nie ma problemu. Zresztą po wlaniu do opryskiwacza produktu tego skłaczonego też działa jak należy. Wrócę w dwóch słowach do gruszy. Spore zawiązki, duży opad, zasilamy magnezem. Rak bakteryjny, jeśli nie powiedziałem, to profos albo alietka. Na dzisiaj starczy. Trzymamy się lektur, szukamy książek, gazet między opadami, czekamy w sadach. Dziękuję.